Proszę Państwa, tak się ciekawie złożyło, że w czasie weekendu warszawska pani prezydent zachęcała rodaków w Londynie do powrotu na ojczyzny łono i do pracy w Warszawie, a już po dwóch dniach we wtorek gazowała warszawskich kupców w centrum miasta. Naturalnie nie osobiście, przy pomocy komorniczej brygady szturmowej i policyjnych oddziałów prewencji. W Londynie była mowa o tym, że u nas jest mniejsze bezrobocie, są tańsze kredyty, yy, nieruchomości i duże szanse dla ludzi przedsiębiorczych. We wtorek w Warszawie wywlekano ludzi przedsiębiorczych z nieruchomości Kupieckiego Domu Towarowego, by zasilili szeregi bezrobotnych. Nie ulega wątpliwości, że prawo jest po stronie miejskiej władzy. Kupcy, kombinujący, że uporem i demonstracjami wyrwą miastu teren na placu Defilad, trochę się przeliczyli. Pamiętali jednak przedwyborcze zapewnienia, jak to nowy samorząd nieba miał im przychylić, ukoi, przytuli, ułatwi i dopieści. Co prawda pani Gronkiewicz Waltz nie obiecywała cudów i miłości, jak jej partyjny szef, ale również nie hamowała się w obiecankach. No i teraz nadszedł czas rozliczenia przedwyborczych fantasmagorii. Bardzo przykry to widok, kiedy demokratyczna władza wraca do metod komunistycznych łobuzów ze stanu wojennego. Gaz, polewaczki, przemoc, pały nie powinny być argumentami w rozwiązywaniu społecznych sporów. Prawo należy respektować oczywiście, wyroki sądów muszą być wykonywane, ale sposób, w jaki to się robi, też jest ważny, nawet powiedziałbym bardzo ważny. Kiedyś na posterunku milicji, na P R L-u, przy ulicy Cyryla i Metodego grożono mi: uważajcie, Pietrzak, bo u nas Cyryl jak Cyryl, ale te metody... Właśnie, prawo prawem, ale metody jego egzekwowania nie są bez znaczenia. Co władza, to styl. Pamiętamy sprzed paru miesięcy solidarnościową demonstrację pod Pałacem Kultury spacyfikowaną pieprzowym gazem. Pamiętamy grupę kibiców spałowaną na Konwiktorskiej przez dzielnych policjantów, nie wiadomo z jakich powodów. Obecna bitwa o halę y, Kupieckiego Domu Towarowego wpisuje się w ten sam mechanizm traktowania niemiłych władzy obywateli. Ale do czego to prowadzi? Po co są te popisy siły i agresji? Dlaczego Platforma Obywatelska chce się zgrywać na bezwzględnych twardzieli? Ponieważ cała ta partia uzależniona jest od sondaży i wizerunkowych zabiegów, być może w jakimś tajnym sztabie public relations uradzono, że społeczeństwo tęskni za twardą władzą, więc przydadzą się co jakiś czas popisy siły. Nasi sąsiedzi, Niemcy, Rosjanie, zawsze uważali, że Polaczków trzeba trzymać za mordę, bo są za bardzo rozbrykani. Może ta dyrektywa znowu obowiązuje? Kto to wie?